Witajcie, jesteśmy u mnie w domu. Chcę Wam przedstawić wspaniałych ludzi, żołnierzy ze stowarzyszenia.
Bronimy munduru dla przyszłych pokoleń.
Jak się, przedstawcie się.
Porucznik Szymon Fijał.
Porucznik Jakub Kuśpit.
Agnieszka.
No i ja, mnie znacie, nie? A kręci nas kto?
Anna Luiza.
Tak jest, tak jest.
Konkretny kanał.
Słuchajcie, jak widzicie, koty są z nami, bo w naszym domu jest miejsce dla wszystkich, też dla kotów.
Tak, poznajemy się.
A koty są z nami od lat dwunastu, tak jest. E, może powiedzcie, jesteście od wczoraj w Brzegu.
No, od przedwczoraj nawet.
Od przedwczoraj jesteście w Brzegu. Byliście tutaj zaproszeni przez stowarzyszenie jakieś, tak?
Przez watachy lokalne.
Mhm. E, jakie tematy żeście poruszali?
No te tematy w zasadzie, które poruszamy od samego początku naszej działalności, czyli, czyli dyskryminacji sanitarnej w armii, tego co się dzieje, rozbijania polskiej armii i osłabiania obronności Rzeczypospolitej Polskiej.
Może powiedzcie w skrócie. Czy w armii żołnierze mm, czują ten taki przymus i nacisk na to, żeby brali udział w eksperymentach medycznych?
Jest to już wręcz tak nachalne, że ludziom wręcz siada psychika, tym słabszym bądź tym poddanym większej presji, bo wszystko jest nie systemowe, tylko nieformalne, więc każdy dowódca ma swój sposób, żeby wywierać tę presję. Jeden jest bardziej opresyjny, drugi mniej. Natomiast jest to w całej armii już rutyna, że wszystkie osoby, które nie przyjęły wiadomego preparatu, są po prostu dyskryminowane i dąży się do usunięcia ich. No trzeba to szczerze powiedzieć. Tak naprawdę taki jest cel i tak to wygląda, że każda osoba, która zdecydowała się przeciwstawić, nie poddać temu eksperymentowi medycznemu, tak naprawdę jest skazana na szereg nieprzyjemności, a ostatecznie, poza tym, że praktycznie wszelka możliwość służbowa jest mu zakazana, zabroniona, nie może się realizować, nie może się rozwijać, ostatecznym celem jest usunięcie takich ludzi i prawdopodobnie zastąpienie ich takich, którzy będą te rozkazy nieformalne realizować i przyjmować kolejne dawki. Także tak to wygląda.
A może to wygląda tak, panie poruczniku, że ktoś chce zniszczyć polską armię i zastąpić ich chociażby tym wojskiem weekendowym, tymi terytorial, terytorialsami. Może to, może to...
Ciężko nam jest powiedzieć, czy to jest systemowe działanie, czy to po prostu wynika z głupoty niektórych ludzi, czy z tego, że zostali przekupieni, czy być może mają za uszami tyle, że muszą to robić, bo ktoś na nich naciska.
Dlatego no, ciężko, ciężko nam jest powiedzieć, z czego to wynika, natomiast efekt jest taki, jak powiedziałeś.
Jako tako żołnierze obrony terytorialnej też są poddawani tym represjom.
Osłabianie.
E, z tym, że żołnierz obrony terytorialnej jest ochotnikiem. On kiedy chce przychodzi, a poza służbą ma swoją pracę, ma swoje źródło utrzymania i tam moim zdaniem jest najwięcej świadomych ludzi, e, którzy mogą właśnie za swoje ideały zawalczyć.
Rozumiem. Powiedzcie mi jeszcze, bo już dużo żeście wywiadów udzielili w, w mediach niezależnych, bo jeżeli chodzi o media głównego ścieku, to raczej nie jesteście tam zapraszani, jesteście raczej niemile widziani chyba, tak mi się wydaje.
Mało tego, na, na niektórych naszych eventach pojawiały się, pojawiali się przedstawiciele tych mediów, nagrywali, natomiast było to, nie wiem, nagrywanie do puszki tak naprawdę, bo nigdy żaden z tych materiałów się nie ukazał, mimo jakiejś wartości merytorycznej, mimo konkretnych dowodów, e, konkretnych sytuacji. No, takie rzeczy się nie przebijają, bo nie są zgodne z linią e, no, głównego nurtu ścieku, jak to nazwałeś.
To jak myślicie, może to y, chodzi o to, że jeżeli będą te przemiany, które naprawdę się szykują, bo czujemy to już w kościach, że, że to musi pęknąć, czyli te media głównego nurtu dla tak jakby własnej samoobrony nagle wyszczelą z tymi wszystkimi wywiadami, z tymi z protestami, które my organizujemy, w których bierzemy czynny udział i wtedy oni wyciągną, odgrzeją te swoje kotlety. My tu byliśmy za wami, ale nie mogliśmy, no bo jak? Nie? No nie mogliśmy, bo tutaj system nas cisnął, nie? Może to tak będzie wyglądało.
Nie wyjdzie im.
Tak, bo przecież wszystko wiemy, wszystko widzieliśmy.
Oczywiście.
Tak naprawdę dziennikarze ponoszą być może nawet większą winę za to, co się dzieje, niż politycy, bo to oni kreują tą rzeczywistość covidiańską, politycy wydają swoje rozkazy, natomiast gdyby e, dziennikarze wykonywali swoją misję, bo też przecież może nie składają przysiąg, ale też mają e, w swojej misji dziennikarskiej, powinni rzetelny przekaz przekazywać, pokazywać obydwie strony zawsze medalu, e, a nie tylko jedną. Nie robią tego, także e, de facto dziennikarze są tak samo winni, albo może nawet bardziej niż, niż osoby, które te dyrektywy realizują.
Może dziennikarze nie znają prawa prasowego, bo wiemy, że za fałszywe informacje dziennikarze będą karani, zresztą ich prawo mówi o tym, że powinni być karani, a z tego co widać i słychać, to oni cały czas brylują.
To jest ta sama sytuacja, co tak naprawdę wszędzie. To samo dowódcy, to samo dyrektorzy szkół realizują, łamią prawo. Być może niektórzy sobie nie zdają, może część sobie zdaje, część sobie nie zdaje, natomiast przyjdzie czas, że wszyscy odpowiedzą za swoje e, przewinienia i za łamanie prawa, e, bo przyjdzie taki czas, to nie będzie wiecznie to, co się teraz trzyma.
Tak, mało tego, dziennikarze mają swój cel, mają, ich działaniem jest informowanie. Jeżeli w działaniu e, może być taka sytuacja, że nie podejmując działania już, e, już powodujemy jakąś niesprawiedliwość. Zgadzając się na jakiś przebieg wydarzeń, nie, nie stawiając oporu, już jesteśmy, e, już powodujemy spra- niesprawiedliwość. I dziennikarze, jeżeli mają dostęp do materiałów, nie pokazują prawdy, nie starają się informować obiektywnie, no to oni tworzą tą niesprawiedliwość właśnie. Narzucają nam niesprawiedliwy przekaz, no tworzą fasadę.
A popatrzcie, jak system się uczy. W tamtym roku oni brali odpowiedzialność lekarzy, nie, znaczy powiedzmy, ja mówię w cudzysłowie, że brali odpowiedzialność. Dzisiaj przerzuciło się odpowiedzialność, jeżeli chodzi o lockdowny, o zdalne nauczanie na dyrektorów szkoły. Uważam, że dyrektorzy szkół jakby od razu się zbuntowali i powiedzieli, nie, nie, to nie, my nie jesteśmy lekarzami, my nie jesteśmy w stanie ocenić, czy dziecko ma zwykłe przeziębienie, czy, czy ma tego korona, koronawirusa. Więc popatrzcie, jak system tak jakby zrzucił z siebie odpowiedzialność na resztę społeczeństwa i, na, i dalsza część skłócania, skłócania Polaków, nie? I tych rodziców, popatrzcie, jakie jest wsparcie na, na przyjęcie preparatu przez dzieci w szkołach. Jakie jest, jak rodzice już w tej chwili są przypadki, rodzice dzieci nie po tych <laughs> dziwnych środkach, które mają przedłużyć życie do wieczności, jak już próbują naciskać na tych, którzy, którzy nie brali w tym udziału. To jest, to jest tragedia, jak się nas skłóca. Dlatego też organizujemy takie, takie pikiety, jak żeśmy wczoraj, oczywiście spontanicznie, podajemy dłoń też tym ludziom, którzy się zaszprycowali, bo oni się też budzą, bo rozmawiamy z nimi, oni mówią, że w życiu nie przyjmą drugiej dawki czy trzeciej dawki. Tak to wygląda. A komuś zależy na tym, żeby nas skłócać, tak samo jak w armii. To co, to, co, czy, powiedzcie mi, czy znacie dużo przypadków nopów w wojsku?
Znamy, nopy są wszędzie, w wojsku, nie w wojsku, wszędzie, gdzie ten preparat się przyjmuje, pojawiają się nopy. Problem jest taki, że bardzo często cały czas się wykazuje, że one są, że to koincydencja czasowa, nie są powiązane z preparatem, bądź uznaje się te osoby za niezapreparatowane z tego względu, że nie minęło te czternaście dni od przyjęcia drugiej dawki. Dopóki nie minie, to z definicji ten człowiek Jest traktowany jako niezaszczepiony, nawet jeżeli nopy występ, występują dwa dni po na przykład drugiej dawce, no to jest traktowana jako osoba niezaszczepiona. I tu jest problem, bo to wszystko jest oparte na nieprawidłowych definicjach. W ogóle cała, cała pandemia jest kreowana na testach, które już nawet W H O przyznało, że są guzik warte. Dlatego tak naprawdę jest to tylko i wyłącznie jakaś kreacja medialna, bańka informacyjna, którą gdzieś tam ktoś wytworzył i próbuje nas się tym karmić. A to, co powiedziałeś, jeżeli chodzi o podziały, no to to jest oczywiste. Tylko podzielonym społeczeństwem da się manipulować i rządzić, gdybyśmy...
I przestraszonym.
Tak, i przestraszonym. No i yy, przecież to jest systemowe działanie, to nie jest działanie od dwóch lat pandemii, tylko to jest działanie od samego początku. Zawsze nas dzielili, e, chcą, żebyśmy sobie skakali do gardeł, bo wtedy nie widzimy właśnie ich, e, naszego prawdziwego przeciwnika, tylko próbujemy wojować między sobą. No i to jest e, cała dramaturgia tej sytuacji, że przyjdzie czas, że ludzie to zrozumieją, podamy sobie ręce jak najbardziej. My jesteśmy właśnie tą stroną, która nie wyklucza, wręcz przeciwnie, zachęcamy właśnie, tak to, to co powiedziałeś, mnóstwo żołnierzy czuje się oszukanych, morale jest bardzo zaniżone, natomiast te osoby też do, odzywają się do nas, też tak deklarują, że już trzeciej dawki na pewno nie wezmą. Zobaczymy, mamy nadzieję, że będą mieli na tyle odwagi i wytrwałości, żeby te słowa poprzeć czynem i faktycznie się przeciwstawić.
Wczoraj byliśmy we Wrocławiu i tak obrazowo chcieliśmy przedstawić tak naprawdę, ile jest nopów, gdzie ściągnięte jest to ze stron ministerstwa. Jest, była to lista dwudziestometrowa. Rozciągnęliśmy to przy, na, na głównym placu we Wrocławiu. Słuchajcie, ludzie, ludzie kręcili to, oglądali i nie wierzyli, bo oni myśleli, że to jest, że to jest tylko parę osób. Przy pręgierzu zrobiło się naprawdę gwarnie.
No, tak się nam przekazuje, tak?
Ale musimy to robić. Ludzie nie chcą, nie chcą zaglądać albo się boją. Przecież mają niezależne media, mają internet, wystarczy wejść na ich strony, bo popatrzcie, rząd tak jakby pokazuje nam to, że to jest system, że to, że to my wam cały czas żeśmy pokazywali, a wy żeście nic z tym nie robili.
Mhm.
Mhm. Popatrzcie, i oni później powiedzą, ale przecież my żeśmy wam wszystko mieliście, wystarczyło kliknąć.
No, oszukują nas.
Wchodzicie i widzicie.
Jest to oczywiste, natomiast no, yy, dla niektórych yy, ludzi być może yy, jest teraz yy, ciężko będzie, że tak powiem, tą prawdę, być może nawet jeżeli są jej świadomi, to ciężko ją będzie przełożyć sobie w głowie i, i uświadomić sobie prawdziwie, e, z jaką sytuacją mamy do czynienia, bo po prostu działa tutaj mechanizm wyparcia typowego, bo być może prawda jest zbyt ciężka, żeby ją udźwignąć. E, i, ale Cały czas sukcesywnie my robimy swoją robotę, wy robicie swoją robotę, my robimy swoją robotę i jednak ta nasza strona się zasila coraz bardziej i, i ci ludzie widzą jednak, że zostaliśmy naprawdę ciężko oszukani e, i przyjdzie czas, że to wszystko się skończy.
Tak. Prawda jest tam, gdzie jest, a nie tam, gdzie chcemy, żeby była.
Dokładnie.
Bardzo mądre słowa.
I e, jak się buduje swoje życie z daleka od prawdy, to przy każdym spotkaniu prawdy, no to tym życiem wstrząsa. No i jeżeli uprzemy się na czymś e, dalekim od prawdy, to nie wiem, czy, czy nie można nawet od prawdy zginąć.
Ale prawda nas wyzwoli, jak to mówi nasz przyjaciel Jacek Międlar, którego pozdrawiamy teraz.
Oczywiście pozdrawiamy wszyscy.
Pozdrawiamy. I zawsze, i, i zawsze tak będzie, że oliwa sprawiedliwa na wierzch wypływa. I, i tutaj też tak będzie.
Tak, mamy nadzieję, że to wszystko, wszystko naprawdę do marca się skończy. Zobaczymy, co będzie dalej. Będziemy to relacjonować. Kontakt tutaj z chłopakami, z żołnierzami. Miejmy nadzieję, że zostaną przywróceni, <laughs> przywróceni w dobrych czasach do wojska i to oni będą budować tak naprawdę zdrową, niezłomną armię tak naprawdę. Nie systemową, nie polityczną. Dziękuję Wam za ten krótki wywiad. E, tak.
Jeśli mogłabym się tutaj jeszcze wtrącić jako kamerzysta w tym momencie.
Operator
Operator, powiedziałeś żołnierze. Ja bym zwróciła uwagę na Agnieszkę, która tak naprawdę była tutaj pomysłodawcą i od niej się to wszystko zaczęło. Agnieszko, czy możesz...
Agnieszko, powiedz parę słów. Oczywiście, że tak.
Tak.
Mm.
<laughs>
Na temat, jak to się zaczęło?
Tak, oczywiście.
Ym, dokładniej zaczęło się w sumie od tego, że wyszedł, wyszło pismo słynne, yy, departament, tak, że żołnierze będą szczepieni.
dyrektora Departamentu K.
Yy, założyłam maila. Na tego maila zaczęło się odzywać coraz więcej ludzi. Yy, wspomagała mnie w tym wszystkim Justyna Socha. Yy, układaliśmy pisma, yy, żołnierze próbowali się bronić i w jeden piękny dzień yy, odezwał się do mnie Kuba. I tak się zaczęło w sumie.
Czyli Kuba, ty jesteś sprawcą tych dobrych czynów. Tak naprawdę.
Znaczy tak, tak naprawdę...
Nie ja, bo za nami stoi naprawdę duża grupa ludzi, to że my jesteśmy gdzieś
Mm,
Ale wiecie, ktoś musiał ten pierwszy kamyczek rzucić.
tam na świeczniku. No tak, być może tak było, ale to po prostu, po prostu spotkały się dwie osoby w odpowiednim czasie, w odpowiednim
Taka jest prawda.
tak.
miejscu i w odpowiednich okolicznościach, bo też byliśmy na...
Ja w sumie czekałam na osobę taką odważną, nie? I, i był to Kuba, nie?
Jak wiecie, nic się nie dzieje bez przyczyny. Tak miało być i tak jest, nie?
Tak, tak. Mhm.
Co jeszcze chcieliśmy powiedzieć? Chcieliśmy powiedzieć, żebyście przekazywali nam suby na Studio Analiz. Będziemy wrzucać wszystkie nasze reportaże ze wspaniałymi ludźmi, z Polakami, z patriotami i dziękuję Wam za to i do zobaczenia, do usłyszenia. Tak jak mówiłem, jesteśmy u mnie w domu, są wyjątkowi goście. Także dziękuję Wam jeszcze raz za ten wywiad.
I wyjątkowe koty. <laughs>
Tak, koty, jak wiecie, koty się znają na ludziach i tulą się do dobrych ludzi, nie? <laughs> Trzymajcie się, do zobaczenia.
Zapraszamy na naszą stronę internetową bronimy munduru kropka p l.
Oczywiście,
Tak.
tak jest. Będziemy polecać. Bardzo często trzeba budować struktury i siły wolnościowe.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Słuchajcie, to ja jeszcze dodam, że oczywiście um, też wchodźcie na stronę w prawo kropka p l dziennikarza Jacka Międlara.
Tak jest.
I tutaj, Robercie, bardzo Ci serdecznie dziękuję, że pracujesz jako dziennikarz tej redakcji, że jesteś na wszystkich marszach, protestach, na wydarzeniach i budujesz świadomość. Tak naprawdę
Myślę, że jest to nasz obowiązek. Mamy na to czas, bo gdybyśmy mieli małe dzieci, nasze dzieci już na szczęście są dorosłe, więc możemy się poświęcić. Rozumiemy ludzi, którzy mają rodziny, no niestety, ale wspomagają nas w inny sposób i to jest ważne. Także dziękujemy za wsparcie, dziękujemy dla ludzi, którzy pomagali nam opłacić banery, które przedłużamy cały czas. Działamy cały czas, działamy dalej. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego wywiadu, do następnej pikiety.